Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego osoba, która wydaje się kochać cię najbardziej, nagle zaczyna cię ignorować? To może być mylące i bolesne. Jednak czasami za tym zachowaniem kryje się głębszy powód, taki, który jest znacznie bardziej złożony niż wydaje się na pierwszy rzut oka. W tym filmie dowiesz się, dlaczego ktoś, kto naprawdę cię kocha, może nagle wycofać się lub zachowywać się zdystansowanie. Na końcu być może zdobędziesz nowe zrozumienie tego, co naprawdę oznacza to zachowanie, a może nawet znajdziesz wewnętrzny spokój. Czasami miłość jest skomplikowana, nie zawsze jest okazywana w taki sposób, jakiego oczekujemy. Osoba, która kocha cię głęboko, może wydawać się zdystansowana, a nawet chłodna. Ale to nie oznacza, że przestała się o ciebie troszczyć. Często jej zachowanie ujawnia głębię uczuć, które tylko czekają, aby zostały zrozumiane. Strach przed wrażliwością, miłość czyni nas wrażliwymi, zdejmuje z nas warstwy ochronne, a to może być przerażające. Dla niektórych trudno jest pokazać swoje prawdziwe emocje. W chwilach przytłaczających uczuć wycofują się, aby chronić się przed możliwym bólem. To zachowanie nie oznacza, że czują mniej, wręcz przeciwnie, czują tak intensywnie, że boją się głębi tych emocji. Nadmierne myślenie i niepewność, kiedy ktoś naprawdę cię kocha, staje się nadmiernie świadomy swojego zachowania. Każdy gest, każde słowo jest analizowane. Czy jestem wystarczająco dobry? Czy mówię to właściwie? To ciągłe rozmyślanie może prowadzić do milczenia, nie dlatego, że chcą cię ignorować, lecz dlatego, że boją się powiedzieć coś złego. W rzeczywistości walczą ze swoimi własnymi niepewnościami. Przytłoczenie silnymi uczuciami, głęboka miłość może być przytłaczająca. Emocje są tak silne, że osoba musi zrobić krok wstecz, aby je przetworzyć. Ignorowanie może być formą wycofania się, by uzyskać jasność co do własnych uczuć. Nie dlatego, że chcą się od ciebie oddalić, lecz dlatego, że potrzebują czasu, by uporządkować swoje wnętrze. Strach przed zbytnią zależnością. Niektórzy ludzie boją się, że będą wyglądać na zbyt przywiązanych lub potrzebujących. Nawet jeśli kochają cię głęboko, unikają okazywania tęsknoty wprost, aby nie wyglądać na słabych. Świadomie tworzą pewien dystans, nie po to, by cię stracić, ale by zachować równowagę. Testowanie więzi. Czasami dystans służy również temu, aby zrozumieć twoje uczucia. To nie jest gra, lecz cichy sposób na wyczucie, jak silne są twoje uczucia. Czy się odezwiesz? Czy tęsknisz za nimi tak samo, jak oni za tobą? Poprzez ten dystans chcą sprawdzić, czy wasza równowaga emocjonalna jest wzajemna. Wszystkie te zachowania, choć mogą wydawać się mylące, wynikają z miłości i wrażliwości. Miłość rzadko jest prosta. Ludzie często nie wiedzą, jak radzić sobie z nowymi, intensywnymi uczuciami. Najlepszym sposobem radzenia sobie z tym jest otwarta, szczera komunikacja. Jeśli dystans cię rani, spokojnie o tym powiedz. Powiedz, co czujesz. W ten sposób możecie lepiej się zrozumieć i odkryć prawdziwe powody zachowania.
Pamiętaj, milczenie często mówi głośniej niż słowa. Kiedy ktoś, kto cię kocha, ignoruje cię, zatrzymaj się, zanim osądzisz. Może jego milczenie mówi o strachu, głębi i o miłości, która jest silniejsza niż myślisz. Miłość to podróż pełna cierpliwości, wrażliwości i zaufania.